Good morning, Kambodia! <laughs> Hej, hej wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj zapowiada się kolejny gorący dzień. Wczoraj było tak gorąco, uff, nie do wytrzymania. A ponoć będzie jeszcze cieplej. Ale dzisiaj, dzisiaj też zapowiada się, bo nie ma chmur. Chyba też będzie grzało. Słuchajcie, e, dla wszystkich nowych, którzy, e, widzów, którzy weszli po raz pierwszy na ten kanał, chciałem przypomnieć, że jesteśmy z żoną w Azji Południowo-Wschodniej, dokładnie w Kambodży. No i żyjemy sobie, nie? I, i pokazujemy, jak to tutaj wygląda codziennie, co drugi dzień na razie. Mam nadzieję, że się będzie wszystko rozwijało w dobrym kierunku. I poprosiłbym też wszystkich o kolejnych nowych widzów o wsparcie, czyli komentarz, lajkowanie, subskrypcje. Byłoby fajnie, jakby to się dalej rozwijało, bo są tematy ciekawe, są jakieś opcje kolejne do, do przemyślenia, do wdrożenia. Także idę na trening jak zwykle i trzeba działać dalej. Na razie, heja! Uff. No, swoje zrobione. I siłownia to ma być siłownia oldschoolowa. Ma testosteron wisieć w powietrzu, a nie te nowe siłownie wyniuńkane, gdzie chłopcy przychodzą w rajtuskach i większość czasu spędzają w telefonie, a nie pod sztangą. Siłownia to siłownia, no. <laughs> No hej, hej wszystkim. Kolejny dzień, a my jedziemy po walizkę, bo brakuje miejsca. Jak tak dalej pójdzie co miesiąc jedna walizka, to będzie grubo, nie?
No co, cały dobytek w walizce.
<laughs> No dobra, jedziemy oglądać te walizki. Zaraz na ryneczku będzie dalsza relacja. Pa, pa. No dobra, przyje- przyjechaliśmy na ten ryneczek, idziemy pomału szukać walizeczki.
No jesteśmy.
Motorki stoją jak w hurtowni. No.
Jak na wystawie.
Południe dzisiaj jest trochę chłodniej.
U nas samochody, a tu skutery.
No. Dzisiaj troszkę chłodniej jest, bo wczoraj to był taki upał, że tragedia. Dzisiaj, dzisiaj już jest fajnie teraz, taki przyjemny wiaterek. Także szukamy tych walizek. Ciekawe, z której strony by zacząć, nie? Ciuchy zaczynają... O, poczekaj, tu się coś zaczyna pomału już, nie? Tam się skończyło warzywka, owoce. A tu już można wejść. Idziemy szukać. No i tak się skończyło na razie, że zamiast walizki kupiła klapki sobie. Okej.
Okej.
<laughs> Okay. Zamiast walizki klapki.
<laughs> Teraz idziemy po walizkę w końcu.
Sit down,
Niemożliwe.
Powiedz lepiej za ile.
No za dwa i pół dolara, no dobra. Oglądamy walizeczki. A tutaj jeszcze Anka mówi jakieś paski takie.
Mają wybór, naprawdę są takie fajne.
Ale takie, takie jakieś tandetne, nie?
Dla kobiet.
Tandetne, nie? A tu po drodze złota pełno. Nie wiem, czy to prawdziwe, czy to w tombach jest. <laughs> Pełno.
Wygląda jak nowa.
Nie, podejrzewam, że to cepelia bardziej, nie? Raczej cepelia. Biżuterii pełno. Jak okiem sięgnąć. Do wyboru uciekamy, bo jeszcze będzie chciała zobaczyć. Uciekamy szybko. Cicho. Uciekamy stąd szybko. Uciekamy. Dobra, walizka kupiona. Tylko teraz jak my z nią pojedziemy? <laughs> Czekaj. Jak my... Jak my z nią pojedziemy? Ja z przodu, ty z tyłu i trzecia walizka.
I walizka.
<laughs> Tak? Będziesz trzymać rączką, nie? Tak jakoś tam delikatnie.
Trzeba się przestawiać na, na, na życie swoich męskich.
Masakra. No. A tu jaki ładny, ozdobiony shop house'ik, nie?
Te prezenciki choć pokaż.
Jak kolorowo. Co to, jakieś prezenty są świąteczne? Już do świąt jeszcze daleko.
Nie, może to są jakieś, wiesz, urodzinowe.
A one tak wyglądają jak takie, wiesz, wielkanocne, nie?
Tak, to wiesz, to ja zawsze, nie?
<clears throat> Jak takie wielkanocne.
Woda tutaj, puszka, zobacz.
Tuesday.
Zobacz, co tu jest.
O, widzisz? I paczka na święta, paczki są porobione.
Woda, puszka, cukier, herbata,
No, prezenty na, pod choinkę, kur... Trzeba na Wigilię kupić.
mleczko czekoladowe.
<clears throat> Czekaj, bo tutaj są świeże owoce, widzisz? Chcę, tej, mandarynek może trochę. Zapytaj się, ile kosztuje makalo. Mandarynek.
Tutaj.
Terminator T cztery. Bunt w Azji. Przyszliśmy dzisiaj do innej restauracji. Soul. Spróbować. A naprzeciwko od razu zauważyłem, że jest coś fajnego.
Oleander. Kwitnie oleander. Czerwono-różowy taki, ale duży. A pod światło to będzie... Nie wiem, nie za wysoki jest trochę. <laughs> Troszkę za wysoko. Nie można go ogarnąć, nie? Ale różowo-czerwony oleander duży. Duży. No i proszę. No. Kolejny jakiś zabieg, jakieś cudawianki. A ja też się w końcu udam na jakiś masaż. Pa, pa. No i przyszedłem. Łóżka puste. Wszystkie dziewczyny już porobione. A one tu siedzą.
ជំរាបសួរ
O, one tu siedzą. No, oczy zrobione. Tu, like Halle Berry. <laughs>
Także jest the best.
Okej. Okej.
អរគុណ ច្រើន ចាអរគុណច្រើនចាអរគុណ អរគុណ
Okun. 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 <laughs> Don't be shy. <laughs> Dobra, jedziemy do domu, starczy tego wszystkiego. Teraz na mnie kolej. <laughs> Na razie, hej. Dobra, przyjechaliśmy do kolejnego sklepu. Na całej ulicy nie ma cienia, ale, ale znalazłem tutaj u ochroniarza parasolkę. No i tu można było postawić ża- <laughs> u, u ochroniarza. Dobra, idziemy do środka. Zobaczyć, co tam w trawie piszczy. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Są głośniczki? <laughs>
Nie wiem, widzę, słuchaj właśnie.
Co?
Tutaj są takie małe.
Są głośniczki, czy nie ma głośniczków? Hmm. Chyba nie ma.
Może... Że młyn się zaczyna. Trzeba się jakoś przedostać na ten obiadek. O, milicja. Konwój.
No, konwój.
Konwój. Pieniążki do banku. Pinto, ty draniu. Uchodź lepiej. Teraz chyba w lewo, nie?
A prosto.
Jedziemy na obiadek. Nagry.
O matko, co tu jest?
Tutaj dzisiaj nie zaparkujesz.
Że kolejny dzień załatwiania dzisiaj różnych spraw. Nowa siłownia była odwiedzona już, bardzo fajna. No i tak, co chwilę na miasto, to, do, to tu, to na rynek, to, to za chwilę ktoś wysłał es em es a, a to jakieś spotkanie, nie? To, to znowu coś się przypomniało, tą butlę z wodą, tą dwudziestolitrową, nie? Żeby nie chodzić dziesięć razy, nie?
Słuchajcie, a z tą wodą wyszło bardzo ciekawie, bo tak dwudziestolitrowa woda kosztuje dwadzieścia tysięcy, czyli tysiąc za litr i później jak się wyczerpie, to zawozimy butelkę i jest wymieniana na pełną za trzy tysiące. Znowu dwadzieścia.
No, ale na początek płacimy pięć dolarów, nie?
No, dwadzieścia tysięcy.
No, za całą butelkę, bo plastik z kranikiem to wszystko i pewnie tak kosztuje, nie? No.
No, także to się
A kolejna wymiana już na nową to trzy złote.
opłaca się.
I pewnie, no.
trzy złote za dwadzieścia, za dwadzieścia litrów wody.
Za dwadzieścia. Tylko, tylko tyle, że tą butlę trzeba wtachać do chaty.
Na pierwsze piętro, no to już zawsze jest mniej jak dwa piętra, nie?
<laughs> No, to już, no. No nie, jak ja miał to na drugie albo na trzecie gdzieś tachać, to był dramat. Ale i tak trzeba będzie jakieś...
A tym bardziej, że mamy już pod domem przecież.
No...
Naprzeciwko jest taki mały sklepik i też mają te wody właśnie pięciolitrowe, żeśmy odkryli.
No, no.
Także praktycznie po sąsiedzku.
No. Ale ze dwie butelki trzeba mieć jakieś w domu w razie czego, żeby se napełnić, bo na siłownię muszę mieć, nie?
No bo mamy te przecież
No, nie będzie z dwudziestką na siłownię. Czy mnie oczy nie mylą, czy stoją takie dwa same motorki? A gdzie mój? Tak, który jest, nie? Nie, to są chyba... A nie, jeden jest taki sam, a to jest mój.
Nasz jest pierwszy.
Tak, a drugi jest, to jest ten większy, chyba szefa, nie? Tak, to jest sto sześćdziesiąt. A ona tylko te banany. Tylko te banany chrupiące, no, w panierce tam od dziewczyny. Daj, dawaj, dawaj resztę.
Bardzo smaczne, za dolara.
<laughs> No, chciałem jakąś część do drona znaleźć. To tu proszę. Jest sklepik modelarski. Od wyboru do koloru. Różne części, różne akcesoria, nie? Do, do modeli różnych tam samochodów sterowanych, do dronów. O, zobaczcie, nawet modele różnych tirów, koparek. O, łyżeczka i też wszystko zdalnie sterowane, nie? Ale jak fajnie dopracowane, takie szczegóły różne, nie?
No zobacz.
Kurde, takie zabawki kiedyś, jak człowiek był mały, nie? O, i beczka jest nawet na beton. O, aż pożar, no tak, no. Wyciąg to ma sikawkę i, si i sika. O. Tu przewiózł jakiś drewno wozi, wiezie bale. I to wszystko zdalnie sterowane, nie? Ale zrobione. No, jakby człowiek młody. O, a tutaj te joysticki do tego, nie?
Zobacz, jakie to.
No, tu na lawecie jaka koparka. Człowiek jak był młody, to kurde, za naszych czasów takich rzeczy nie było, nie? To by... Uuu, by oszalał. O, są drony, zobacz takie, zobacz, D J I też, patrz, u góry.
O.
Zobacz, widziałaś? Tu mniejsze, tu jest ta, to jest ta najnowsza, nie? Czwórka Pro, zobacz.
Gdzieś czwórka Pro, nie? A tu, tu jest ten jeszcze, jeszcze większy, Air trójka, profesor, ale to już jest Bayer, nie? No, P osiem to nie wiem, co to jest. Nie wiem, ale to już jakieś, to nie jest D J I, nie? D J I jest u góry tutaj. No, tu jakaś miniaturka. No ale ten tak, nie? D J R trzy, tam najnowsza wersja, to ma kamerę. No i z drugiej strony też, o. Tu na dole, najpierw tu zobacz jaki samolot. Też pewnie można odpalić, co? Kurde, no ja jestem ciekaw. A one są lekkie, tak? Chyba tak, no kurde, na, na takich modelach to się tam za bardzo nie znam. Jak wy, ktoś tam się może zna, to może coś napisać w komentarzach, nie? Ale to chyba nie, to chyba są modele takie chyba do zabawy, ale tu już, tu już tak, tu są sterowane, każdy ma swój, no, każdy ma swój, no, pilota.
A to są te, te nie? Transmitter.
Także takie większe nawet monster trucki, jeepy, pick-upy, no. O, Piotrek, to jest coś dla ciebie. <laughs> Tak, taki ciągnik, tylko tira podczepić jeszcze. Tylko tira brakuje. O, tu już na dole, o, jakaś skania, tak? Czy co? <laughs> O kurde, no.
Jeszcze tutaj to. To są te Transformersy chyba, nie?
A no, no, uważaj z tyłu na model. Szybko można rozdepnąć gdzieś, nie? No jest tego trochę, nie? O, tutaj to można już posadzić na wodę, nie? Tu na gąsienicach Monster Truck, zobacz. <laughs> Jak, jak, jak czołg, amfibia. Jak. Czy to pada? Tak. <laughs> Matko. No, także można się bawić, jak ktoś chce. Ale to, tu, tu teraz mnie zaimponowali mnie tutaj. No nic. Będziemy uciekać, ale chyba musimy poczekać, bo deszcz pada. No i chyba na razie nie wyjdziemy. <laughs> O Jezu, tam nam motorek zalany, co? Strzała? Strzała czerwona, co to było? O kurwa, skolopendra. Jaki fajny sklep akwarystyczny. Rybki w skrzynkach po rybach, po śledziach pływają sobie na dworzu. Żadnych grzałek. Nie widziałem, żeby ktoś tu miał grzałkę w akwarium, nie? O, a tu bojowniczki w słoiczku. Każdy bojownik w swoim słoiczku. A tam jaki układ filtracyjny. Czekaj. Czekaj, no. No, i dziewczyna sprzedaje. Tu jest układ filtracyjny. <laughs> Filtration, right?
Um, I am koi koi.
Mhm. Karp koi.
จ้ะ คอย
Koi, ja, ja, ja wiem, I know. Karp koi, młode koje karpie. Młodziutkie, tu jest właśnie ten układzik filtrami z filtr. Żwirowy chyba jakiś. Tu rybki. Tu też gubiki w miseczkach. Tylko tu w akwarium opływają. Skalarki. Tam jakieś Ja już nawet tej, tej drobnicy, takiej tej tandety zwykłej, nie pamiętam jak to nazy- się nazywa, to, to sztucznie barwione, nie? Te rybki. <coughs> Te rybki są sztucznie barwione. No i wchodzimy do środka, nie? I teraz e, w momencie, mówiłem o tych rybkach, w momencie wpuścicie je do akwarium, to po kilku miesiącach e, ten kolor po prostu zniknie, nie? I będą zwykłe, tak jak one się urodziły w naturze.
No ale kolor jest po prostu bomba, nie?
No kolory na rybie sztuczne, nie? Sztuczne, o tu sumy, no.
Ale zobacz jaki film na wierzchu.
No też taki zrobiłem przecież sam, tylko że na górze, ja miałem na dole, nie?
Ale że na wierzchu.
I wiesz, no i dziesięć razy większy, nie? Ale, ale zasada ta sama, nie? Przepływa przez różne, widzisz, można skleić, można. Nie trzeba kupować filtra, nie? Po, odpowiednio trzeba zaplanować, rozrysować, tak jak woda ma się przelewać i można zrobić samemu sobie filtr. I to wiele większy niż te w sklepie.
No i u góry tutaj przy każdym jednym tak samo.
No, no to każdy szklarz, no, który trochę mądrzejszy, to zrobił sobie właśnie taki filterek, nie? Ale można go nie na wierzchu, tylko schować właśnie do szafki pod akwarium i już.
Pod szafką.
Sumy i pielęgnica papuzia, czyli krzyżówka pielęgnicy cytrynowej, jeszcze tam jakąś skalary.
I jeszcze tu strzelczyki są.
Nie, to nie są strzelczyki, to są arowany. To są te duże takie, one ponad, no, nawet do dwóch metrów rosną przecież, te arowany, wiesz?
No.
To Piotrek karmił parówkami w końcu tą arowanę, bo taka duża urosła. O, to jakieś brzanki są atrzajskie i też te rybki, które są barwione. Nie, to nie wygląda to naturalnie fajnie. To jakaś karma, żwirek, kamyki. Co tu jeszcze mamy? No to są, <laughs> to są akwaria. O matko, jakie maleńkie. Tu też brzaneczki, no. Ale normalnie sklep akwarystyczny, no. Tak klejone akwaria jeszcze jak u nas na początek lat dziewięćdziesiątych. Jeszcze nie mają tej, jeszcze nie mają tej zasady, żeby to ściągać ładnie, nie? Tymi kosteczkami, nie? Jeszcze nie mają tego opanowane, ale to z czasem pewnie i dojdą do tego. I co tu też mamy? Jakieś molinezje, tu znowu te jakieś sztuczne barwione skalarki, no nie ma zbytnio za dużo, nie?
A te tutaj?
A to wiem, to się jakoś tam żaboryb, nie żaboryba, tylko jeszcze, yy, czy to nie są młode, yy, jak to się mówiło na buty kiedyś, na mokas, nie na mokasyny, jak się mówiło, salamandry, nie? Czy to nie są młode salamandry? Nie jestem pewny, ale sprawdzę. Albo widzowie sprawdzą i napiszą w komentarzu, czy to są sama, salamandry, czy dobrze pamiętam, czy nie. Młode. No to jakiś narybek. O, pielęgnice z jeziora, z jeziora Malawi się rozmnożyły im tutaj widać, nie? Młodziutkie są.
Aha.
Młode, młode pielęgniczki z jeziora Malawi i Tanganika.
Ale tutaj zobacz, zielone rybki, zobacz jak to wygląda kolorowo, no bajecznie.
No i tu, no to... No, ale to jest, widzisz, sztucznie barwione, nie?
No sztucznie, ale robi wrażenie.
Sztucznie barwione.
Ale robi wrażenie.
A tu pusto. O, empty.
Empty. <laughs> Pusto, nie ma rybek. Dziewczyny, gdzie są rybki? Zjadły? Nie ma dużego wyboru, nie? No ten sum i, i robi wrażenie i, i arowana, nie? No bo ta papuzia wygląda. No ale dobra, no każdy coś tam lubi, bynajmniej grzałek nie używają, nie? No. Pewnie nie wiedzą, co to grzałki nawet. O, tu jakieś czarne welony nawet są.
No.
Czarne welony. Dużego wyboru nie ma, nie? Pewnie w jakimś większym akwarystycznym jakiś większy byłby, nie? No, okun. Bye bye. Z siłowni wyszedł? Spocony?
Co?
Z siłowni wyszedł? Spocony? Czekaj. To jest dobrze.
No znowu do sklepu, bo znowu trzeba coś kupić. Co to jest?
To są trzy w jednym takie pudełka, nie?
Mm.
To by się mogło nawet nie udać, nie?
No.
Zobaczę jeszcze.
Znowu trzeba coś kupić. Mój ty panie.
Te są mniejsze, tu jest większe.
Nie, to tak. Ale czosnkiem pachnie. <laughs>
No chyba oni, bo oni tutaj jedzą też często.
Gotują też od razu w tym A G D R.
Tak, tak. No, tu mieszkają, sprzedają.
I gotują. Wszystko w jednym. Można? Można, nie? I co? Podłużne?
dziesięć tysięcy.
No, i trzy, nie?
Trzy.
Akurat takie podłużne. No to te by były najlepsze jeszcze. No. A tu są też trzy.
Tu są też trzy. I w tej samej cenie.
W tej samej cenie, no to to jest większy ten jeden. No to rzeczywiście, to lepiej też się opłaca.
No tak.
<laughs> Ciepło mi się zrobiło. O. I tu jest do garka, żebyś nie poparzyć. No. Masz. I tu.
Lepiej, nie? Jest komplet? Jest. Poczekaj, ja sobie wybiorę kolor.
Mhm. Kolor musi się zgadzać. Dobra. To wybieraj, tu masz kuchenne. Chociaż nie, nie potrzeba takich dużych, bo tu jest jedna rękawiczka i jedna łapka, nie? To nie jest, no.
No, tak jak wszędzie zazwyczaj.
Dobra, to mniejsze to. O. Nie?
To są wszystko niuanse. Jak będzie duży garnek, to jednak musi być rączka i ten.
No jest, no.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.